No dobra, e, czyli mamy podstawowy wygląd zrobiony. E, zrobimy jeszcze małą poprawkę z tym backgroundem, bo mi się nie podoba. E, I co? I zrobimy sobie formularz, w którym już będziemy wprowadzać dane i je zapisywać, czyli zajmiemy się już też kwestią state'a i przechowywania danych. No to co? Działamy. Ok, czyli mamy tak wygląda nasz, nasz, nasz komponent do formularza. Na razie nie ma tam nic. No ale zanim to zrobię, to zmienię ten background, bo mi się to bardzo nie podoba. Chociaż na trochę lepszy. Pobrałem i wrzuciłem tutaj już kata, plik background J P G, więc tylko, tylko zmienimy ścieżkę. Trochę to lepiej od razu będzie wyglądało. Mam nadzieję. Ok, mamy troszkę lepiej wygląda, tak jakaś taka ściana, jakiś marmurek. Dobra, Sassy na razie pozamykamy, nas to nie interesuje. Header mamy zrobiony, więc też możemy sobie go zamknąć i bierzemy się za formularz. W związku z tym, aby nasz formularz jakoś wyglądał, no to musimy oczywiście wziąć i stworzyć jakiś układ wyglądu. Oczywiście musi być te tak formy i tak dalej. Ale zanim to zrobimy, to wykorzystamy sobie pewne elementy z MaterialUI, które będą nam odpowiadały za wygląd. E, mamy coś takiego jak paper, e, dosyć fajny element, który powoduje, że te elementy mają taki delikatny cień, że to jakoś tam wygląda, więc możemy sobie, oczywiście różne wariacje mamy, czyli kwestia wysokości tego cienia i tak dalej, plus tam e, typu e, czy ma zaokrąglenia, czy nie ma zaokrągleń. W związku z tym wykorzystam sobie właśnie ten element paper. To co? E, zaczynam sobie od returna, oczywiście otwieramy sobie nawiasy, abyśmy mogli to ładnie formatować i bierzemy sobie paper i paper powinno się zaimportować. Opcję add import, widzimy skora. Tutaj sobie ustalimy, że może niech on będzie miał square, e, czyli bez zaokrągleń i coś jeszcze ustawimy, może ten lekki cień elevation, a niech będzie powiedzmy na przykład trójka. Dobra, czyli to mamy. Oczywiście w chwili obecnej po zapisaniu za dużo nie widzimy, bo nie ma jeszcze tutaj żadnej zawartości. Natomiast w chwili obecnej chciałbym zrobić tak, żeby ta nasza aplikacja była również responsywna, czyli tutaj te elementy chciałbym, żeby się już też ładnie środkowały. Do tego nam służy grid, nie? W związku z tym skorzystajmy sobie z grida. Jak to będzie wyglądało? To lecimy, może sobie na razie to przerzucę ten ekran na bok i będziemy sobie na razie na dwóch ekranach działać. Dzięki temu po prostu będziemy mogli sobie tutaj bawić się tym responsywnością. Później jak wrócimy do stylowania już formularza, wrócimy sobie na jeden ekran. Dobra, czyli tak, w naszym MaterialUI mamy coś takiego jak układ gridowy. I układ gridowy pozwala nam ustawiać właśnie elementy między sobą, jak się układają, zgodnie ze standardowym gridem, tak jak na przykład chociażby w Bootstrapie. Tak samo są tutaj elementy typu X S, small, medium i tak dalej, dzięki którym możemy ustalać sobie pewne szerokości, wysokości.
E, natomiast to jest tylko układanie elementów obok siebie. Natomiast nas interesuje kwestia ustawiania naszego kontenera, który będzie kontenerem środko-, e, środkującym. Czyli widzimy, że tu mam możliwość ustalenia sobie tego kontenera i tu on przyjmuje opcję max width, e, zgodnie z jakimś tam parametrem. Tam są, e, zgodnie z różnymi szablonami, tu akurat korzystamy na razie z domyślnego szablonu MaterialUI, później będziemy mogli sobie to zmieniać. I tu są różne te, e, symbole, e, szerokości tych breakpointów. Więc bierzemy sobie naszego, e, kontenera. E, niech to będzie, e, kontener i weźmy, OK, score'a i bierzemy sobie, niech będzie max width. O, jak widzimy, tutaj już mi podpowiedział, e, ładnie różne opcje. Mm, Mnie interesuje, powiedzmy, medium. Niech to będzie medium. Ok, czyli tu mamy te elementy. No i teraz trzeba zacząć tutaj wstawiać nasz, e, element. Czyli powiedzmy, wstawmy sobie nasz, e, formularz. Na ten moment, e, w zasadzie tu nie mamy nic jeszcze do tworzenia. Oczywiście będziemy musieli sobie zaraz stworzyć metodę do zatwierdzania formularza, ale tym zajmiemy się za chwilę. E, no i teraz musimy zająć się kwestią wyglądu naszych elementów. I znowu lecimy do MaterialUI, e, bo MaterialUI dla formularzy ma takie rzeczy jak Form Group. To, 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 to wejdźmy sobie, tu wyszukajmy po prostu Form Group. Będzie link do demo. Tu mamy akurat demo już na, na przy danych elementach. E, Form Group pozwala nam fajnie właśnie grupować elementy z danym, e, polem. Na przykład typu tam będziemy da-, dawali takie rzeczy jak chociażby, e, etykietę, e, czy inne elementy. Tu zwróćcie uwagę, że mam przykład właśnie fajnego, e, label placement. Mogę sobie wejść, zobaczyć i widzimy coś takiego jak form group. Ustalam sobie w tym momencie, w jakim jest układzie. Następnie mam tu, e, etykietę i następnie sobie mogę tam wrzucić odpowiednio kolejne elementy, czyli na przykład inputy i inne rzeczy. No to tak w oparciu o to sobie zrobimy. E, czyli tak, wstawiam sobie, e, form group. Oczywiście musimy zaimportować, e, z core'a. E, ja akurat wybieram tą opcję importowania, e, wewnątrz klamer, nie jako kolejne elementy. Zawsze tutaj trochę mniej linijek. No chyba że tych komponentów to bym bardzo dużo ładował, to wtedy może bym to robił sobie na kolejne linijki. No to jest tak czy siak mi tutaj to I D E zwija, więc mi to nie za-, nie zawadza. Co, teraz wstawimy sobie, e, etykietę dla pola. To będzie input, e, label. E, I to nie będzie, em, musimy go jakoś nazwać, to będzie nazwa naszego produktu, czy tam informacja, co będziemy kupować, i to będzie item. E, no i co? I oprócz tego w tym momencie wstawiam sobie jeszcze pole tekstowe, czyli text field, e, pojedyncze.
E, I tutaj w zasadzie mogę zrobić w wersji skróconej. No i zobaczymy sobie na razie, jak to wygląda. Aha, oczywiście nie zaimportowałem, więc się nic nie e, zadziała. Tak. I import. Tak samo. Widzimy, że jest item i widzimy, tu już jest nasze pole. No dobra, e, tylko teraz kwestia jest taka, że musimy tych pól mieć więcej. No to co? Szybciutko sobie zrobimy kopię. Oczywiście za chwilę będziemy je nazywać i tak dalej. Na razie chcemy tylko podstawowy układ robić. Potem będzie co? Um, quantity. E, I jeszcze będziemy potrzebowali sobie wstawić e, selecta. Już w tym momencie to będzie jako unit. No i dajemy sobie w tym momencie już nie text field, a skoro jest pole wyboru, e, bo tam wybiera, będziemy wybierać jednostkę miary, będzie select, który będzie miał różne opcje. W związku z tym muszę go tutaj sobie wstawić z zamknięciem, zaimportować. Jest. Import statement. No jest wygodne, oczywiście mógł to ręcznie wpisywać sobie tu u góry. Natomiast ja korzystam z podpowiedzi. E, trochę szybciej jest, e, można to zrobić. I tu w tym momencie potrzebujemy sobie wziąć i w selekcie wstawić pozycję. I to będą na przykład pozycje za pomocą menu item. E, I menu item będzie przyjmował konkretne wartości, czyli na przykład opcję grams, gramy. I tu muszę dać oczywiście wartość, która będzie zwracana. Od razu import oczywiście. Będzie value, tak jak w przypadku optionów. E, I tu daję sobie, że tą gramy. Potem będą powiedzmy kilogramy. No i powiedzmy, nie wiem, jeszcze e, pojedyncze elementy, czy będą itemy. Tak, niech to będzie item, items. No i zobaczymy, jak to wygląda. Widzimy ładnie pola formularzy. Trochę mi się ten dół nie podoba, bo mi się strasznie zlewa, więc będzie trzeba trochę zmienić stylowanie tych elementów. Widzimy, że pola oczywiście dostosowują się na sto procent szerokości, ale widzimy, kontener już trzyma, ale te pola też są za duże, więc będzie trzeba za chwilkę je zrobić tak, aby się one ładnie układały obok siebie. Więc wykorzystamy takie stylowanie z wykorzystaniem MaterialUI. Ale jeszcze jednej rzecz, jednej rzeczy nam brakuje, a mianowicie przycisku, nie? Czyli będzie button, też jako komponent, który będzie miał po prostu słowo add, czyli zaimportujmy sobie import statement No i zobaczymy, że powinno to już tutaj ładnie być. Jest add, ale widzimy ten przycisk, no on nie wygląda zbyt pięknie. Odnośnie przycisków, to warto sobie tu zobaczyć, jak to wygląda, ponieważ przyciski mają różne warianty. Widzimy, mogą być tak samo jak zresztą na Bootstrapie C S S-owym. Mamy opcję tak typu default, czyli widzimy, to jest wariant contained, czyli kolor jest wype-, wype-, wypełnia tutaj nam background tego przycisku. No i mamy potem kolory primary, secondary i tak dalej. Te kolory, te nazwy pochodzą z systemu szablonowego, w związku z tym będziemy później też mogli zmieniać poprzez szablon te kolory. Czyli coś, tro-, coś trochę podobnego do tego, jak mieliśmy to w Sassie zmienne, to tak tutaj akurat mamy trzymane to po prostu przy szablonie dla MaterialUI. Nas będzie interesować się wariant ten, czyli contained, czyli wypełniony, bo jeszcze są inne takie jak chociażby mamy bez elementu, czyli widzimy tu on tam, mm, dark tema włączonego. Grafikę wyłączę, żebyście może trochę lepiej wyglądali. Widzieli to, o, widzimy wtedy ten element się nam po prostu podświetla po, po najechaniu. E, są outliny, czyli tylko w tym momencie mają obramowanie i się nam podświetlają. Ok, e, no to co? No to sobie ustawimy te elementy. Color primary. Zobaczmy, jak to wygląda. No już ten przycisk trochę lepiej, tylko widzimy, to wszystko się nam zlewa. No to trzeba troszeczkę zmodyfikować te elementy. I jak byśmy to mogli zrobić? A możemy to zrobić sobie poprzez zastosowanie odpowiednich em, styli, które będziemy tworzyć dla naszego komponentu. I zgodnie z zasadą MaterialUI, zresztą zasadą, która jest tu wykorzystywana, to jest to, że po prostu style indywidualne, takie specyficzne trzymamy przy komponencie. Czyli sobie tu będziemy tworzyć dodatkowe elementy, e, które będą nam służyły do tworzenia. Nazwijmy sobie to, że to będzie form, a po prostu dajmy sobie styles, to są style. I tu korzystamy z czegoś takiego jak make styles. Jest to znowu element, który importujemy z MaterialUI, z Core'a. Jest to metoda, która nam daje dostęp do szablonu i my w oparciu o to będziemy sobie pracować z elementami. Tu widzicie, że akurat śmieję się, że automatu mi podał typ, ale ponieważ korzystam z TypeScripta, to ja tu powinienem jawnie powiedzieć, że to jest theme material. W tym momencie to jest definicja, czyli to, co WebStorm mi tu dodało jako informację, e, jakiego typu ta zmienna będzie, to ja tu mogę to zdefiniować sobie e, po prostu jawnie. Czyli w tym momencie mówię, że tego typu będzie ta zmienna. No okej.
E, I jak otrzymuję do tego dostęp, e, to mogę teraz tworzyć sobie coś takiego jak style, ale mam dostęp do szablonu, w związku z tym na przykład mogę sobie z niego sczytać jakieś tam właściwości, chociażby kolory czy inne rzeczy. E, dobrze, ale korzystam jeszcze z metody create styles i tutaj w tym momencie właśnie tworzymy sobie nasze własne style. Jakie style? E, tak naprawdę będziemy tutaj sobie wrzucać coś w rodzaju klas, e, nazw klas, które nas będą interesowały. Czyli na przykład stworzymy sobie klasę form, e, w której ustawimy sobie style. I zgodnie z zasadą Reactową tutaj będziemy wszystko pisać w formie klucz wartość. Kluczem jest nazwa właściwości C S S-owej pisana camel case'em, no po dwukropku już konkretna wartość. I ja spowoduję, żeby te elementy się ładnie układały obok siebie za pomocą flexa. Czyli e, tutaj dla tego elementu form będę musiał co zrobić? Ustawić po prostu flexa. Czyli tu dajemy sobie opcję ładnie display e, flex. Następnie dołożymy sobie e, justify content. Niech to będzie space between, e, align, e, s, align items e, center. I żeby to ładnie jedno po drugie schodziło, bo standardowo flex ma wyłączonego wrapa, to włączymy sobie flex wrapa na wrap. Dobrze, i teraz muszę ten styl przypisać do naszego formularza. Tak jak widzimy, to jest tylko zdefiniowanie styli, dlatego w tym momencie muszę sobie tutaj to wywołać i tworzę sobie zmienną const classes, bo to tak naprawdę mi tworzy jakby nową definicję metody, która mi pozwoli utworzyć dopiero te klasy. Wywołać sobie opcję styles. Czyli w tym momencie jest test, ta metoda, którą tu zdefiniowałem z wykorzystaniem make styles, e, tworzy mi e, obiekt i z tego obiektu mogę mm, wziąć i przypisać odpowiednie style. W związku z tym tutaj teraz daję opcję class name i tu skorzystam z czego? Classes kropka form. W tym momencie do mojego formularza zostanie przypięte style, które tutaj zrobiłem. I e, te nazwy, one są schowane w tym obiekcie, w związku z tym e, mam do tego, mam tą hermetyzację. No i zobaczmy, że też te elementy, które będą tu tworzone, będą unikalne dla elementu. Ale coś tu nam jakiś błąd wystąpił.
E, że wyszło mi, że co jest? A chyba wiem, co zrobiłem nie tak. Mm, mianowicie e, nasza metoda e, styles nic nie zwraca, ponieważ dałem otworzyć tu wąsy, a jeżeli otworzę wąsy, to oczywiście powinien być co? Return. Ale akurat to jest tylko jedna metoda wykonywana, w związku z tym sobie te wąsy mogę podarować. O, i teraz tak. I teraz wywołanie tej metody utworzę, wywoła mi create styles, to mi zwróci obiekt i ten obiekt zostanie przypisany do e, tego tutaj. Dobra, e, teraz powinno być w porządku. Ok, pięknie. Już widzimy, mamy elementy ładnie obok siebie. Co prawda mi się to znowu nie podobają troszeczkę, bo widzimy, na przykład unit jest e, węższy, szerszy i to będzie nam się zmieniało. E, ale już działa nam flex wrap, elementy układają się już w jakiś tam sposób. Za chwilkę będziemy się lekko jeszcze to pomodyfikować. No dobra, to jeszcze ostylujmy sobie nasze formularze, nasze, nasze inputy. E, więc moglibyśmy dorobić opcję tutaj, że dla pól, e, e, niech będzie fields albo field, e, damy sobie po prostu marginesy. Marginesy i niech będą tam dziesięć pikseli, dwadzieścia pikseli, e, żeby one miały jakieś odstępy między sobą. E, I jeszcze dajmy sobie, że na przykład pole z selectem, niech będzie opcja unit select, będzie miał minimalną szerokość. Niech to będzie sto pikseli. Ok, czyli w tym momencie widzimy tu wywołanie znowu. I teraz mogę do moich w zasadzie czego? Najlepiej form group, tak, bo te elementy będą się obok siebie układały, niech te marginesy tam będą ustalone. E, czyli dam sobie co? Mm, class name, przypisz, class name, przypisz mi co? Class, classes i to było, e, jak to nazwaliśmy sobie, field. Skopiuję sobie to i wstawię do pozostałych grup. E, tak samo tutaj. No ok, i teraz tylko jeszcze dla naszego selecta muszę ustawić sobie to, żeby ta minimalna e, szerokość była ustalona, czyli tu w tym momencie robię sobie co? Znowu class name, przypisuję classes, kropka, i to było unit, unit, unit select.
Ok, przebudujmy. Ok. E, o, już zdecydowanie lepiej. Widzimy, co jest te marginesy, wszystko już to fajniej wygląda. Mamy te odstępy, mogę sobie już wybierać. Oczywiście nic nam na razie nie działa. E, jeśli zrobimy sobie od, oczywiście wersję responsywną, schodzimy w dół. No tutaj jeszcze trzeba by dopracować sobie ewentualnie przechodzenie tych pól. Mm, można by spowodować, że na przykład, nie wiem, jakieś dodatkowe breakpointy, ale to już grida można, można sobie dzielić. E, natomiast widzimy, to już ładnie środkowane, wszystko ładnie nam działa. W sumie ten nagłówek też bym sobie mógł chciał wrzu-, zrobić, żeby był też wyśrodkowany. Więc sobie przejdę szybciutko jeszcze do naszego headera. I tam, gdzie mamy, e, typography, to otoczymy sobie to kontenerem. Kontener. I tam mieliśmy właściwość, e, max width. I tam był, da się, jak dobrze kojarzę, medium. To, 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 to mamy tak, to mamy tu. Przeformatować, sprawdźmy. No okej, jak tu zobaczymy sobie na elementy, no to widzimy ładnie tutaj wstawione, e, kontenery, wszystko ładnie wyśrodkowane, tak samo to w tym momencie ładnie jedno i drugie trzymają ten sam element. No oczywiście zmieniając szerokości, dalej to wszystko w miarę się układa. E, no mówię, tym breakpointami jeszcze można by się pobawić, żeby ten, e, element lepiej schodził pod siebie, ale na razie zostawimy tą wersję podstawową. No dobra, e, czyli nam zostało teraz dodanie zdarzenia na dodawaniu, czy na kliknięciu, żeby to z-, zostało zapisywane. Ale przejdziemy do tego w kolejnej części.